Bunt członków Rady Medycznej przy premierze. Padły cztery postulaty, epidemiolodzy apelują do prezydenta, premiera, ministra zdrowia. Polscy epidemiolodzy domagają się od rządzących pilnych działań w związku z nasileniem epidemii koronawirusa w naszym kraju. Postulują między innymi zakaz wstępu do miejsc publicznych w zamkniętych przestrzeniach dla osób nieposiadających certyfikatu covidowego. Pod apelem podpisała się większość członków Rady Medycznej przy premierze. Apel ukazał się na stronie Zarządu Głównego Polskiego Towarzystwa Epidemiologów i Lekarzy Chorób Zakaźnych. List epidemiologów skierowany jest do prezydenta Andrzeja Dudy, premiera Mateusza Morawieckiego, ministra zdrowia Adama Niedzielskiego, marszałek Sejmu Elżbiety Witek i marszałka Senatu Tomasza Grodzkiego. Epidemiolodzy zwrócili się do władz w związku z olbrzymią liczbą zachorowań i zgonów spowodowanych COVID dziewiętnaście, a także ograniczeniem dostępu do opieki zdrowotnej pacjentom z innymi chorobami. W ich liście padły cztery postulaty. Podjęcie w trybie pilnym prac nad aktami prawnymi umożliwiającymi kontrolowanie przez pracodawców posiadania przez pracowników unijnego certyfikatu COVID U C i podejmowanie stosownych działań w obrębie zakładu pracy. Podjęcie w trybie pilnym prac nad aktami prawnymi ograniczającymi dostęp osób nieposiadających U C do miejsc publicznych w zamkniętych przestrzeniach lub gdy niemożliwe jest zachowanie dystansu. Podjęcia działań eliminujących i penalizujących wysokimi karami proceder oszustw związanych ze szczepieniami. Zmobilizowanie służb porządkowych do egzekwowania już obowiązujących przepisów dotyczących noszenia masek w publicznych przestrzeniach zamkniętych. Treść apelu poparli wszyscy członkowie Zarządu Głównego Polskiego Towarzystwa Epidemiologów i Lekarzy Chorób Zakaźnych, podkreślono. Stanowią oni przy okazji większość członków Rady Medycznej przy premierze, w tym prezes wspomnianego towarzystwa, profesor Robert Flisiak. Premier zapowiada nowe obostrzenia. Jutro lub pojutrze przedstawimy zaostrzenia w związku ze świętami i mutacją Omikron. Rozważamy wzmocnienie obostrzeń wobec niezaszczepionych, zapowiedział w poniedziałek premier Mateusz Morawiecki. Rzeczywiście przedstawia to się niedobrze, powiedział Morawiecki w odniesieniu do sytuacji epidemicznej. Według niego, jest bardzo dużo zgonów, szczególnie wśród osób niezaszczepionych. Opracowanie, Michał Michalak.